Czy z tego pasa ruchu po zmianie sygnału na zielony masz prawo skręcić w lewo na skrzyżowaniu?
I w lewo, czyli tak, zobaczcie, jak on jest oznakowany, i w prawo. Ten pas ruchu, na którym zostało wykonane zdjęcie, na którym się znajdujemy, jest oznakowany jako pas do skrętu i w prawo, i w lewo. Oczywiście po zmianie sygnału, co zostało zawarte w pytaniu, czyli jak najbardziej mam prawo skręcić w lewo. A tak jeszcze pozwólcie Państwo, że się chwilę przyjrzę. Sygnalizacja jest ogólna, jest S jeden, nie widzimy tutaj zakazu zawracania i gdyby chcieć zawrócić na tym skrzyżowaniu, to moglibyśmy to zrobić, ale z lewego skrajnego pasa, bo jest oznakowane jako do skrętu w lewo. Sprawdzamy sobie, zakazów nie widzimy, mamy pas oznakowany, mamy sygnalizację ogólną, która sama z siebie nie zabrania nam tego manewru wykonać. Natomiast już tego samego zawracania z tego pasa ruchu absolutnie zrobić byśmy nie mogli. To nawiązując nawet do tego, co pas oznakowany do skrętu w lewo, bez zakazów i odpowiednia sygnalizacja w kontekście skrzyżowań zezwala oprócz skrętu w lewo, lewy skrajny, również na zawracanie.